Dzisiaj chciałbym zapoznać Was z fińską marką Jallas. Marka Jallas w początkach swojej historii wywodzi się z garbarni tworzenia produkcji skór, więc na pewno wiedzą, jak zrobić dobrego buta skórzanego, jakim właśnie jest Gran Premio S trzy. Powierzchnia cholewki to jest skóra, dodatkowo powleczona warstwą poliuretanu, co zabezpieczy ją przed uszkodzeniami mechanicznymi, przed przemakaniem, ale przypominam, nie jest to but W R, czyli wodoodporny. Ma chronić przed zamoknięciem buta gdzieś w błocie, w deszczu, ale nie, nie ileś godzin stania w wodzie. Aluminiowy podnosek, bardzo lekki, wkładka antyprzebiciowa, niemetalowa, podeszwa antypoślizgowa, dodatkowo H R, czyli wytrzyma krótkotrwały kontakt z wysoką temperaturą. W podeszwie oczywiście oddanie energii podczas chodzenia, więc jest to but bardzo lekki i bardzo wygodny. Jak widzicie, wysoki trzewik, więc jeżeli szukacie dobrego buta do ciężkich prac budowlanych, to Jallas może sprostać właśnie takim wyzwaniom, jakie im postawicie. Jeżeli szukacie bardzo ciekawych butów, bardzo wytrzymałych butów o świetnym designie, to polecam Gran Premio, bo naprawdę warto. A po więcej fajnych rzeczy zapraszam na baltic B H P kropka p l.